Uwaga, jesteśmy na jeziorze Czerniakowskim i tutaj jest jeden taki singiel, który tak bardzo jest endurowy jak na Warszawę, a można go przegapić. Tu prawo. Ja jestem na lekkich oponach do cross country. Nie będę tutaj pokonywać najszybciej tego odcinka, ale... Uwaga. Dziękujeczka. I jesteśmy. Pum, tutaj. Obczaj, co się dzieje. Pum. Jak na Warszawę? No można. Korzenie tego nie dają w Warszawie. Lecimy dalej. Patrz. Pum, pum. Zwyżka. Pum. No nie? Przejedźmy sobie tą ściankę jeszcze z drugiej strony na hardtailu. Patrz. Pum. Pum. Tutaj korba w pół korby. Fajne, nie? Tego singla znajdziecie na Trailforksie oznaczonego jako niebieski. Jest to jedyny niebieski tutaj przy Czerniakowskim jeziorze. No, to jest fajne, to jest wymagające. To jest trochę straszne. No też trzeba uczciwie powiedzieć, że w Warszawie nie mamy takich miejsc, żeby były korzonki, żeby były jakieś takie gadżety. Stąd też jest to miejsce dość unikatowe i przyjemne dla trenujących kolarstwo. Taki zjazd tutaj w dół. Jedną ręką trochę trudno, patrz, nawet wybita. Powoli jesień się zaczyna. Tu. Sam ten odcinek techniczny jest ultra interesujący, ale to nie wszystko, bo taka ścieżka jak to leci sobie elegancko naokoło całego jeziora. Można to połączyć w pętlę, można sobie zrobić wycieczkę. Bardzo fajnie. A też trzeba przyznać, że zdecydowanie trzeba się tutaj trochę zgubić, bo normalnie by się gdzieś nie wpadło na to, że tutaj może być coś ciekawego. Też no, trzeba było to przeciąć, bo kiedyś to były fatalne krzuny. Teraz stan jest super. Na koniec 2020 tylko dziki szalały. <laughs> No i takie są widoki, bo jedziemy naokoło jeziora. No to i jeszcze więcej takich miejsców będzie. Będzie, będzie, będzie.